Dzień dobry, witamy w programie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie prezydencie, ja tu w sprawie Nabrodzińskiego z tych parkingów. No tu jest taka makabra, że to jest niemożliwe.
Tak.
Tu nie ma gdzie postawić samochodu, jak się przyjdzie. Mało z tym, krótko ulica, 4 znaki dla inwalidów. Jeszcze to korzystają, to nie są inwalidzi. Ja nie wiem, kto z czym się zajmuje.
No, tereny nie do końca są nasze, w związku z tym nie możemy się tam rządzić, ale trwają rozmowy z naszym domem, ze spółdzielnią, po to, żeby te tereny nam odstąpili i żebyśmy te możliwości parkingowe tam stworzyli. Ale pan myśli o tym awaryjnych czy Obrodzińskiego tam dalej?
Nie, awaryjnych, awaryjnych.
O awaryjnych. Ja tam przejeżdżałem, no i ten cały ten pas zieleni między tymi blokami, które stoją wzdłuż 1 maja i w tym drugim rzędzie, to jest do wykorzystania na właśnie te parkingi, których wam tam tak bardzo brakuje, bo tam rzeczywiście można tylko przejechać powoli, bo wszystko to jest pozostawiane.
Tak.
Także to widać tam gołym okiem i pracujemy nad tym.
Dziękuję uprzejmie, dobranoc.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dobranoc.
Dzień dobry, witamy w programie.
Dobry wieczór, kłaniam się z Halembie.
Dobry wieczór.
Panie prezydencie, uradował mnie, ucieszył ten telefon pierwszej pani, która zainteresowana była tymi samochodami w szkole numer 15. Naprawdę chodziło jej o bezpieczeństwo swoich dzieci, ale gdyby ktoś się przyjrzał tutaj temu, co tutaj się robi, przecież naprawdę musi dojść do tragedii, żeby dzieci przechodząc na boisku szkolnym czekały po prostu, aż samochód przejedzie. Dojdzie do wypadku, to będzie za późno. Naprawdę trzeba się tym zainteresować. Tam z tyłu szkoły zrobiony jest dojazd samochodów dla niepełnosprawnych. Samochody te po prostu też tu przyjeżdżają pod schody, wnoszą te dzieciaki na rękach, a tam jest przecież dojazd zrobiony, jest winda. Nie wiem, czy ta winda jest sprawna, czy nie, ale przecież tam jest tyle miejsca dla samochodów, czy naprawdę ciężko nauczycielom przejść parę kroków do szkoły, czy muszą podjeżdżać pod same schody i stwarzać niebezpieczeństwo dla dzieciaków. Proszę się temu przyjrzeć. A przy okazji chciałam podziękować panu prezydentowi za chodniki, które są tutaj na Halembie zrobione.
No, dziękuję za ten telefon. Przyjrzymy się tej sprawie, tak jak powiedziałem, poszukamy miejsc, które by nie stwarzały takich kolizji i zagrożenia dla dzieci.
I jeszcze jedno, panie prezydencie, tutaj jest taka bardzo duża topola koło śmietnika na samym placu szkolnym. I ona naprawdę zagraża, gdy są takie silniejsze podmuchy wiatru, to aż strach patrzeć, jak ona, czy obojętnie, czy na blok, czy na szkołę się przewróci, to też zagraża jakiemuś niebezpieczeństwu. Także to wszystko.
Dobrze, pani.
Dziękuję panu bardzo.
Dobra, dziękuję bardzo. Napisałem sobie to.
Do widzenia.
Dziękujemy bardzo, do widzenia.
Dzień dobry, witamy w programie.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja w sprawie Karola Goduli 32. Kiedy tam będzie elewacja zrobiona albo sprzedaż mieszkań, bo coś takiego. Tyle pisemek już u was było złożonych i tak dalej. I tam jest wilgoć, nie wilgoć, piwnica w schronie jest i tak dalej.
No to jest budynek mieszkalny.
Tak? Karola Goduli 32.
Ja sobie to piszę. No nie znam sprawy bliżej.
Może porozmawiać z lokatorami na miejscu i zobaczyć, na MPGM przychodzi, każdego roku są mieszkania zalewane, wilgocią jest dach nowy zrobiony, rynny zrobione specjalnie, całe rusztowania były robione dookoła budynku, żeby rynny zabudować. A wiadomo, ile kosztuje takie położenie tych rusztowań, żeby rynny założyć. Osobno rusztowania były robione na dach.
Dobrze, to ja to umówmy się po programie, że pan zadzwonisz też tak jak ta pani i wejdziemy w kontakt telefoniczny i ja jutro się dowiem z MPGM-u.
Dodatkowe koszty. Znaczy, administracja w Orzegowie jest w temacie, ona wszystko wie.
Jest w temacie. 32, dobrze.
Tak?
Dobra, dziękuję bardzo.
Proszę.
Dziękujemy. Panie prezydencie, mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy w programie.
Tak.
Dzień dobry.
Bardzo prosimy o pytanie.
Ja to mam takie pytanie.
Bardzo bym prosiła o wyciszenie telewizora w pierwszej kolejności.
Już zrobiłam. Prywaciarz, jak nie odśnieży przed swoim domem, zostanie ukarany. A mnie głównie chodzi o przystanki autobusowe. Jak się wysiada z autobusu, to się wchodzi w taki, no trudno to nazwać piasek, ale taki piaskowaty śnieg i jest poślizg. Czy by nie można przynajmniej, te, tak jak autobus jest długi, te 10 metrów i chociaż na metr zrobić takie, jak to się mówi, do gołej deski.
Mhm.
Wie pan, o co chodzi, tak?
Tak jest. No, ja myślę, że teraz nie ma świeżych opadów, przynajmniej dzisiaj.
I żeby nie wchodzić w taki piasek, bo to jest taka breja, takie, i człowiek się stale poślizga. Jeszcze nie każdy kierowca staje tak blisko krawężnika, że nie widać, gdzie się krawężnik kończy, gdzie się zaczyna. Mnie się już dwa razy udało tak wyjść, tak poślizgnąć się po prostu.
Szczęśliwie. Mhm. Dobrze, no słusznie. Oczywiście są firmy, które powinny dbać o czystość przystanków i...
A mnie tu głównie chodzi na ten przystanek na Halembie na 1 maja, bo tam jest taka zatoczka na głównej ulicy, tu koło Solidarności, on się chyba nawet nazywa Solidarności ten przystanek. I tam jest tak, że na jezdni jest zrobiona taka niby taka wymurowana zatoczka i ten autobus tam potem wjeżdża. I jak oni ten śnieg zamiast ten śnieg przerzucić na tą zatoczkę, na to, co tam jest zrobione, to akurat ten śnieg tam, gdzie autobus się zatrzymuje, na chodnik.
No tak.
Jak ten pług jedzie.
No to dziękuję za ten telefon, bo to na pewno nie tylko pani sprawia ogromne kłopoty.
No na pewno nie.
Tak jest. No
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
dziękuję.
Panie prezydencie, przy tej okazji muszę zadać pytanie, które dotarło drogą elektroniczną i też dotyczy odśnieżania. Pisze do nas Na szlic. Ja wiem, że to administracja tym się zajmuje, ale czy miasto nie ma wpływu na to? Nic nie można zrobić. Mowa oczywiście o chodnikach, przystankach, o tych miejscach, gdzie nie docierają służby miejskie.
Znaczy tak, ulice są odśnieżane przez firmę, która wygrała przetarg i to jest Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych. Całe miasto, natomiast chodniki są przez różne inne firmy też w drodze przetargu wyłonione, załatwiają ten problem i oczywiście powinno to być wyczyszczone. Sam widzę, że dosyć dużo nowoczesnego sprzętu jeździ, takie szczotki, które ten śnieg odgarniają, ale widać z tego, że no nie wszędzie, skoro jest taki problem, jak słyszymy, czy na tych przystankach, czy pani redaktor ma takie informacje. W związku z tym musimy sprawdzić, czy te firmy rzetelnie wykonują umowy, które pozawierały z miastem i dobrze by było takie przykłady źle odśnieżonego chodnika albo w ogóle nieodśnieżonego pokazać, żebyśmy mogli sprawdzić, czy to jest sprawa administratora, czy to jest sprawa prywatnego właściciela, czy sprawa MPGM-u, albo sprawa firmy, która to powinna robić i wtedy możemy wymagać albo ukarać. Nagroda i kara są środkami wychowawczymi i powinniśmy to robić.
Panie prezydencie, gdzie zatem mieszkańcy mogą zgłaszać takie konkretne przypadki?
No, mogą dzwonić do mnie do sekretariatu, mogą do Centrum Zarządzania Kryzysowego 0800 158 800, bezpłatny telefon. No i również dziennikarze. Także ja czekam na takie sygnały.
Dziękuję bardzo. Odbieramy ostatni dziś telefon.